Gdy podczas wakacji w międzynarodowym hotelu któryś z naszych rodaków przedawkuje wysokoprocentowe trunki dostępne w opcji all inclusive, siłą rzeczy ośmiesza nie tylko siebie, ale także Polskę. Tak postrzegają to postronni świadkowie gorszącego zajścia. Co zatem powiedzieć, jeżeli minister spraw zagranicznych Rzeczypospolitej Radosław Sikorski dwukrotnie na przestrzeni zaledwie kilkunastu dni rozmyślnie kompromituje się w oczach amerykańskiej opinii publicznej i wdaje się w gorszące, niedopuszczalne spory twitterowe z najważniejszymi politykami amerykańskiej administracji? Jeśli dołożymy do tego, że Anne Applebaum, słynna amerykańska publicystka, a prywatnie żona Sikorskiego, od kilku tygodni z zajadłością przekraczającą wszelkie granice zdrowego rozsądku dźga swoim piórem prezydenta Donalda Trumpa oraz jego najważniejszych współpracowników, trudno uciec od wrażenia, że małżeństwo Sikorskiego i Applebaum dąży do podważenia sojuszu Polski i Stanów Zjednoczonych. Jakie mogą być konsekwencje? O tym już teraz w programie Polskość to normalność. Tomasz Gdula, kłaniam się i serdecznie zapraszam. Witam Państwa w biało-czerwonej enklawie YouTube'a na kanale, wokół którego budujemy społeczność polskich patriotów. Wszyscy, którzy są dumni z tego, że są Polakami i którzy czują się polskimi patriotami, są tutaj u siebie. Zarazem każdego, kto jeszcze nie subskrybuje naszego kanału i nie zalicza się do naszej liczącej już ponad 160 tysięcy członków społeczności, z pokorą i serdecznością proszę, by zechciał kliknąć przycisk subskrybuj. Czy już Państwo słyszeli o gorszącej wymianie tweetów pomiędzy Radosławem Sikorskim a Elonem Muskiem i Marco Rubio, czyli najbliższym doradcą oraz sekretarzem stanu Stanów Zjednoczonych? Nie wiem, czy podczas tej twitterowej sesji Radosław Sikorski był pod wpływem wysokoprocentowych trunków, czy być może jakichś innych środków, albo po prostu kierowała nim zwykła, jakże głęboka w tym człowieku niechęć do Amerykanów i do polsko-amerykańskiego sojuszu, ale doszło do wydarzeń zupełnie gorszących. Wszystko to zreferuję Państwu dosłownie w minutę, ponieważ najważniejszy jest kontekst, o którym za chwilę. Zaczęło się od tego oto tweeta Elona Muska, właściciela Twittera, dzisiejszego Xa i zarazem właściciela systemu Starlink, który dostarcza internet na ukraińskie pole walki. Dosłownie rzuciłem Putinowi wyzwanie do walki fizycznej 1 na 1 nad Ukrainą, a mój system Starlink jest kręgosłupem ukraińskiej armii. Cała ich linia frontu zawaliłaby się, gdybym go wyłączył. Jestem zniesmaczony latami rzezi w impasie, którą Ukraina nieuchronnie przegra, Każdy, kto naprawdę się troszczy, naprawdę myśli i naprawdę rozumie, chce, żeby maszynka do mielenia mięsa się skończyła. Pokój teraz. I na ten wpis Radosław Sikorski odpowiedział następującymi słowy. Koszty Starlinków dla Ukrainy pokrywa polskie Ministerstwo Cyfryzacji. Pomijając kwestię etyki grożenia ofierze agresji, jeśli SpaceX okaże się niewiarygodnym dostawcą, będziemy zmuszeni poszukać innych dostawców. To jest, szanowni państwo, całkowita aberracja, ponieważ Elon Musk niczym nie groził, on jedynie domaga się zawarcia pokoju, przerwania bezsensownej rzezi, jaką od co najmniej 2,5 roku jest wojna na Ukrainie. Bowiem od 2,5 roku wiadomo, że nie jest jej w stanie wygrać ani Rosja, ani Ukraina. Trudno się więc dziwić, że Elon Musk napisał: milcz, mały człowieczku, i podkreślił, że Polska ponosi zaledwie niewielką część kosztów związanych z technologicznym wsparciem ukraińskiej armii. A w spór obu panów postanowił również włączyć się sekretarz stanu Stanów Zjednoczonych, czyli ichniejszy minister spraw zagranicznych Marco Rubio, który podkreślił, że nikt nie grozi odsunięciem Ukrainy od Starlinków. Nazwał takie doniesienia wymysłami i w konkluzji zwrócił się do Sikorskiego: podziękuj, ponieważ bez Starlinków Ukraina dawno by przegrała tę wojnę, a Rosjanie byliby teraz na granicy z Polską. I nie sposób się z tym nie zgodzić, to są, proszę Państwa, fakty. Najważniejsze jednak jest to, że Radosław Sikorski, który od lat znany jest z tego, że ma bardzo negatywny stosunek do sojuszu polsko-amerykańskiego, swego czasu mówił, że my robimy Amerykanom, przepraszam, laskę, a nic z tego dla nas nie wynika, że jest to bullshit, że cały ten sojusz jest pusty, zupełnie pozbawiony treści strategicznej dla naszego kraju. Teraz pozwala sobie na jeszcze większą impertynencję wobec Amerykanów i to w chwili, uwaga, kiedy rozważają oni, a administracja Trumpa jest naprawdę o krok od decyzji, żeby wycofać część amerykańskich wojsk z Niemiec. Ale nie po to, by nakazać im wracać do USA, tylko by relokować je do Europy Środkowo-Wschodniej, do Polski oraz być może na Węgry. I w tej sytuacji Sikorski wdaje się w bezsensowną wymianę zdań z najważniejszymi amerykańskimi politykami poza prezydentem Trumpem, czyli z Elonem Muskiem i Marco Rubio. To jest, proszę Państwa, niedorzeczne, nieprofesjonalne i moim zdaniem nacechowane złą wolą, którą można by było również rozważać, być może w kategoriach zdrady stanu. A to dlatego, że na zachód od Polski nie mamy żadnych prawdziwych sojuszników. Mamy Niemcy, które zawsze grały z Rosją, a nawet gdyby chciały być naszym sojusznikiem, to nie mają możliwości technicznych, po prostu nie mają armii. Bundeswehra została rozłożona przez Ursulę von der Leyen, gdy była ona ministrem obrony narodowej Republiki Federalnej Niemiec. Mamy jeszcze Francję, która też jest krajem zupełnie niezainteresowanym naszą częścią Europy. Eksperci z nad Sekwany otwarcie mówią, że przez kilkadziesiąt lat po II wojnie światowej zarówno Polska, jak i Czechy czy Węgry były w sowieckiej strefie wpływów i nikomu to w Paryżu nie przeszkadzało.
Gdyby więc miało się tak stać ponownie, też nie będzie to miało większego znaczenia. Musimy sobie otwarcie powiedzieć, NATO dzisiaj nie istnieje. Jest organizacją złożoną z państw, które w zdecydowanej większości nie wywiązują się ze swoich sojuszniczych zobowiązań, by łożyć 2% PKB na zbrojenia. Naszym jedynym wiarygodnym sojusznikiem są Stany Zjednoczone i jeżeli nie będziemy zacieśniali tego sojuszu, jeżeli nie będziemy o niego dbali, i to w sytuacji, kiedy amerykański prezydent bardzo chce wzmacniać pozycję Polski, ponieważ jesteśmy mu potrzebni, jak już wielokrotnie podkreślałem, do osłabiania pozycji Niemiec w całej układance geopolitycznej w Europie, to strzelamy sobie gola do własnej bramki. I tak właśnie zachowuje się Radosław Sikorski. Przypomnę, że on zaledwie 2 tygodnie temu skompromitował się w Stanach Zjednoczonych, gdy klamkował od jednego republikanina do drugiego, żeby wpuszczono go chociaż na minutę na mównicę konferencji CPAC, tej wielkiej konferencji, podczas której prezydent Andrzej Duda spotkał się z Donaldem Trumpem, podczas której Donald Trump bardzo komplementował i polskiego prezydenta, i Polskę jako kluczowego sojusznika, i wreszcie tej samej konferencji, podczas której zabrał głos były polski premier Mateusz Morawiecki. Sikorski nie mógł przeboleć, że jego nikt tam nie chce ani specjalnie widzieć, ani już na pewno słuchać. A teraz wdaje się w kolejny bezsensowny spór, który wpisuje się w całą serię niezwykle zajadłych artykułów, jakie na temat administracji Trumpa popełnia niemalże codziennie jego żona Anne Applebaum. A przecież wszyscy w Ameryce wiedzą, że jest to żona polskiego ministra spraw zagranicznych, więc jej publicystyka nie jest rozpatrywana tylko jako zwykła krytyka prasowa, ale jest to również traktowane jako głos płynący poniekąd z Polski. Jak Państwo to postrzegają? Czy Sikorski jest aż tak cyniczny, czy po prostu tak głupi? Dajcie znać w komentarzach, ale proszę, bez antysemickich wstawek wobec pani Applebaum i bez wulgaryzmów wobec Sikorskiego. Nie zniżajmy się do poziomu tego, jak to ujął Elon Musk, małego człowieczka. Dziękuję za spotkanie, kłaniam się i do zobaczenia.